Witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flower. Witam Porady Ogrodowe Flowers oczywiście. Witam oczywiście wszystkich widzów, drodzy Państwo. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie po długim czasie, po około tygodnia. Wiem, że no niestety nie miałem po prostu czasu, żeby cokolwiek nagrać, ale e, jak widzimy, mamy nową roślinkę w naszym gronie kolekcjonerską, którą kupiłem oczywiście w Biedronce za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie e, ten filodendron White Wizard się nazywa. Obecnie kosztuje w internecie od sześćdziesięciu do czterystu złotych. Takie są mniej więcej ceny wygórowa-, wygórowane w internecie niestety. Oczywiście dziś materiał właśnie o tym filodendronie, jak go pielęgnować, jaki stosować nawóz i tak dalej, i tak dalej, kiedy praktycznie nawozić, co ile, jaka ziemia i tak dalej. Ja oczywiście zapraszam do oglądania tego materiału. Przy okazji też yy, tu mamy drugą rośli-, roślinę, to jest oczywiście alokazja. Była jeszcze alokazja Dragon, ale tą wybrałem, bo yy, była bardzo bardziej ciekawa. Chociaż nie mówię, że Dragon też jest dosyć ciekawa, jest też bardziej ciekawsza chyba, Dragon. Jeżeli chodzi o alokazję, to będzie oczywiście oddzielny materiał. A dzisiaj oczywiście przechodzimy do materiału o filodendronie White Wizard. Dlaczego White Wizard? Bo jak widzimy, White Wizard możemy poznać po tym, jak tu mniej więcej widzimy na podglądzie, nie wiem, czy to jest dobrze widać, ma takie jakby biało-zielone łodygi, tak? Tu ma oczywiście białe e, liście zielone. Jak widzimy, pięknie wybarwione są tu. Tak to mniej więcej wygląda. No i teraz oczywiście przechodzimy do tej, jakby to powiedzieć, pielęgnacji, tak? Niektórzy używają bigosu, jakichś różnych cuda niewidów, rzeczy, praktycznie co praktycznie nie mają zielonego pojęcia o uprawie filodendronów, a praktycznie dużo słyszałem, że przez bigos, przez bigos właśnie, kupny bigos z internetu, to praktycznie większość ogrodników, czy też co uprawiają filodendrony i inne różne rzeczy, alokazje i tak dalej, praktycznie zabija, zabija te biedne rośliny przez, za przeproszeniem, głupi bigos. Kupny z internetu, co praktycznie ogrodnicy na handel nielegalnie sprzedają przez internet na grupach właśnie bigos.
Już takie coś raz omawiałem w internecie, mniej więcej ja na jakiejś grupie, chyba to była rośliny doniczkowa wymiana, czy coś takiego tam było, nie wiem. No i niestety przez mój wpis niestety zostałem wyrzucony z grupy, przez mój komentarz, jak powiedziałem jednemu sprzedawcy, bo po prostu dodał jeszcze tylko, że dziękuję za podbicie komentarza. Jak ja mu napisałem, że to jest nielegalne, że e, sprzedawanie bigosu przez internet, przez e, grupę, jeszcze za to nie płacąc podatku i bez zgody Urzędu Skarbowego i bez zgody też administra- administratora grupy i tak dalej i tego, to praktycznie jedna użytkowniczka do mnie napisała taki komentarz, że powiedziała, co mnie to obchodzi, co mnie to obchodzi. A ja już chciałem, ja już tam nie chciałem w ogóle w dyskusję wdawać, bo to była jakaś praktycznie chyba głupia hejterka czy coś takiego. Ale już tam była po prostu zablokowana, zablokowałem ją, bo już nie chciałem jej drążyć, że, że niby jeszcze skomentowała, że niby co mi do tego, a ja już mówiłem, że dużo, bo to się płaci podatek, bo taka jest ustawa weszła i tak dalej. Ale to już tam mniejsza o to, tak? Mniejsza o to, ale no niestety ludzie po prostu potra- po prostu potrafią zabić rośliny zwykłym podłożem, nawet zwykłym podłożem. Ja tu użyłem ziemi mieszanej. Jeżeli chodzi o ziemię, tak? Użyłem tu ziemi mieszanej. Można użyć też ziemi takiej, co można kupić na przykład w Castoramie, w takich sprawdzonych sklepach ogrodniczych. Tutaj na przykład w mieście, to na przykład w Starogardzie mają bardzo dobry sklep ogrodniczy, czy też Castorama, Bricomarché, czy Mrówka. Polecam ziemię Komposana. Komposana jest bardzo dobra, bo to jest nie tylko ziemia do kwiatów balkonowych, czy też innych, ale też się sprawdza jako, można kupić Komposana do roślin zielonych. Jest bardzo dobra, jest taka, jakby to powiedzieć, miękka, tak? Miękka i taka żyzna gleba, taka jakby, e, powiedzmy, że pół, jakby ktoś tam dodał chyba troszeczkę piasku czy coś, taka jak mniej więcej delikatna była ta ziemia, tak? Komposana jest bardzo dobrą ziemią. Możemy też użyć ziemi Sterlux firmy Sterlux ziemi. To jest taka ziemia firmy Sterlux, która jest przeznaczona do palm, do dracen i do różnych innych roślin zielonych. Też jest bardzo dobra tej firmy Sterlux, jeżeli chodzi o ziemię. No możemy też dodać zwykłej ziemi uniwersalnej, jest bardzo dobra. Ja tutaj mam właśnie ziemię uniwersalną, ale to jest taka bardziej mieszana ziemia, czyli kilka ziem zmieszanych w jedną.
Nie użyłem tu żadnego bigosu. No i zobaczcie, jak ona wygląda. Nie wygląda marnieje. Drodzy Państwo, drodzy widzowie, macie praktycznie odpowiedź. Jeżeli macie rośliny w bigosie, to możecie się spodziewać takiego czegoś, że po prostu mogą wam te rośliny w tym bigosie żółknąć, a potem się wielkie pretensje pojawiają, wielkie komentarze, że czemu moja roślina żółknie, i tak dalej, i tak dalej. Później w tym bigosie jest non-stop ta e, roślina przelewana i tak dalej. I to właśnie e, ten bigos powoduje to, że rośliny są takie, jakie są. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o bigos, bo ja nie stosuję bigosu, nie znam nawet takiego słowa bigos, chociaż bigos znam, ale do jedzenia bigos, <laughs> tak, ale nie jako podłoże, tak, no ludzie. Kto to wymyślał bigos? Bigos e, jako o, podłoże, mieszankę, co tam ludzie się reklamują, a za to nawet podatków nie płacą, czy tam w ogóle czegokolwiek, tak? No troszeczkę jest dość, zagadałem się niestety, bo już jest ponad siedem i pół minuty. Dobrze, w takim razie przejdźmy do sedna. E, tak jak już mówiłem, ziemia może być mieszana. E, perlitu, e, jakby powiedzieć, odradzam, bo perlit powoduje to, że zatrzymuje wodę, czyli będzie więcej wody w tym podłożu. Albo po prostu może dojść do tego, że perlit też powoduje to, nie tylko zatrzymuje wodę, ale też może spowodować tym, że po prostu ziemia może całkiem uschnąć przez perlit. Czyli perlit będzie miał całą wodę weźmie z tej yy, praktycznie ziemi. Także ja nie polecam perlitu do ziemi, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o podlewanie takiej oto rośliny, to zalecam yy, w czasie marca, bo praktycznie mamy dziś dwudziesty dziewiąty marzec, tak? Już mamy praktycznie wiosnę, tak? To zalecam od siedmiu do dziesięciu dni podlewanie, nawóz co trzydzieści dni. Najlepiej do roślin zielonych, albo do biohumus, albo taki nawóz też się nazywa substrat do pomidorów. Jest bardzo dobry, bardzo polecam. Jak widzimy tu na sam początek jest, yy, <laughs> troszeczkę wyhodowałem, jakby to powiedzieć, czosnek, który rośnie. Troszeczkę mi ten nawóz pomógł. No i tak jak już mówiłem, ziemia mieszana lub komposana lub sterlux i po prostu yy, podlewanie od siedmiu do dziesięciu dni.
I nałożenie co trzydzieści dni. Wtedy możemy się cieszyć piękną rośliną. Też się chciałem podzielić z Wami jeszcze jedną rzeczą na koniec, bo zdobyłem tą roślinę oczywiście z Biedronki, kupiłem ją. Jest taka, jakby to powiedzieć, mała niespodzianka niestety. Powiem szczerze, że się tego nie spodziewałem, ale mogę mieć y, z tej rośliny odnóżki. Dlaczego? Dlaczego mogę mieć z tej rośliny y, odnóżki? Zobaczcie. Jest pełno korzeni na łodygach. To są korzenie. To są korzenie. To nie są jakieś robale czy coś, tylko to są po prostu wystające korzenie. Ja to mogę sobie odciąć i wsadzić do ziemi i te korzenie puszczą. Te korzenie puszczą. Nie muszę yy, mieć kilkadziesiąt roślin, tak? Ale mogę tą roślinę rozmnożyć za pomocą korzeni. Za pomocą korzeni, bo wystarczy tylko tu odciąć, czy tam kawałek odciąć z korzeniem i praktycznie wsadzić do ziemi. I mamy już kolejną roślinę, tak? Prosta rzecz też również na rozmnożenie. Oczywiście dzięki, oczywiście tu sklepowi Biedronce. Nie chcę tam praktycznie go reklamować czy coś, ale tak to mniej więcej wygląda. Dobrze, oczywiście ja już będę kończył, bo niestety czas dobiega końca. To jest przede mną kolejna e, roślina do obgadania. Także tyle z mojej strony. No i oczywiście mam nadzieję, że Wam pomogłem. Przy okazji dziękuję za sto jedenaście subskrypcji. Bardzo oczywiście serdecznie dziękuję. No i myślę, że do tych wskazówek, co mówiłem mniej więcej, mam nadzieję, że niektórzy, czy też Państwo, czy też drodzy widzowie się, myślę, że się też mogą dostosować. Czy też nie wierzyć w takie głupoty, że ktoś na legalu sprzeda bigos, tak? Oczywiście bądźmy sobie szczerzy, że tam uczciwi, tak? No, to jest po prostu głupota i w ogóle. No. Dobrze, także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i oczywiście subskrypcję. Także tyle z mojej strony, także jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.